Na ziemi łosickiej takiej wizyty jeszcze nie było. Po raz pierwszy w historii prezydent R P przyjechał do niewielkiej wsi Korczówka w gminie Olszanka. Tego samego dnia Andrzej Duda odwiedził też Sokołów Podlaski. Jak mieszkańcy naszego regionu witali głowę państwa, co prezydent mówił i co obiecał, przeczytacie w najnowszym wydaniu T S. Czy niepubliczne przedszkole powinno dostawać od miasta dwie dotacje na dzieci objęte wczesnym wspomaganiem rozwoju? Dyrektor katolickiego przedszkola świętego Antoniego w Węgrowie, ksiądz Romuald Kosk, uważa, że tak. Burmistrz miasta Krzysztof Wyszogrodzki mówi, że prawo na to nie pozwala. Argumenty obu stron znajdziecie w artykule Stanisława Jastrzębskiego Ksiądz skarży się na miasto. Pamiętacie aferę z salonem sukni ślubnych Donna przy ulicy Piłsudskiego w Siedlcach? Poszkodowane klientki nie mogły odzyskać swoich pieniędzy, choć wygrały wszystkie procesy sądowe. Jak sytuacja wygląda obecnie, opisała dla Was Milena Celińska. Chcemy zagrać w play-offach, zapowiada Marian Burzec, prezes K P S u Siedlce. W obszernym wywiadzie przeprowadzonym przez Mirosława Buczka przeczytacie między innymi o okolicznościach rozstania z trenerami Gerymskim i Michalczykiem, o tym, co przesądziło, że nowym szkoleniowcem został Witold Chwastyniuk i o skompletowaniu składu, który ma zapewnić klubowi ligowy sukces. Zapraszamy do lektury najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego.